Witamy w ostatnim kroku procesu rejestracji na Profilio. Abyśmy mogli świadczyć Ci usługi oraz umożliwić korzystanie z funkcji platformy, potrzebujemy Twojej zgody na niektóre podstawowe kwestie. Są one niezbędne i obowiązkowe. Oprócz nich możesz również wyrazić zgody dobrowolne, które pozwolą Ci uzyskać dostęp do dodatkowych opcji, lepiej dopasowanych treści, programów specjalnych, rankingów czy nagród. Jeśli zaznaczysz wszystkie zgody opcjonalne, otrzymasz równowartość pięćdziesięciu złotych w punktach lojalnościowych, czyli cybertokenach. Zostaną one dodane do Twojego wirtualnego portfela i możesz je wykorzystać do opłacenia usług serwisowych, takich jak wystawianie faktur, korzystanie z narzędzi marketingowych lub udział w wydarzeniach na platformie. Każdą ze zgód możesz w przyszłości zmienić lub wycofać. Wystarczy wejść w ustawienia konta i edytować preferencje prywatności. W trosce o Twoją przejrzystość i bezpieczeństwo przygotowaliśmy krótkie wyjaśnienia każdej z nich. Aby zakończyć proces rejestracji, wymagane jest zaakceptowanie regulaminu platformy oraz polityki prywatności. Możesz zapoznać się z ich treścią, klikając w podświetlone kolorem nazwy. Zostaną one otwarte w nowej karcie przeglądarki jako dokumenty P D F. Po zakończeniu rejestracji otrzymasz e-mail powitalny z załączonymi wersjami zaakceptowanych dokumentów, abyś mógł w każdej chwili do nich wrócić. Akceptacja tych dokumentów jest niezbędna do założenia konta na Profilio. Omówienie zgód obowiązkowych, zgoda na przetwarzanie danych w celu świadczenia usług. Twoje dane osobowe są przetwarzane w celu umożliwienia rejestracji konta, świadczenia usług na platformie Profilio oraz realizacji niezbędnych czynności administracyjnych i rozliczeniowych. Zgoda na komunikację dotyczącą funkcjonowania konta. Otrzymasz wiadomości dotyczące ważnych kwestii, jak zmiany w regulaminie, faktury czy informacje o bezpieczeństwie. Komunikacja ta jest niezbędna do prawidłowego działania konta. Zgoda na przetwarzanie danych w celach bezpieczeństwa. Dane mogą być przetwarzane w celu ochrony konta, zapobiegania nadużyciom i zapewnienia zgodności z przepisami. Zgoda na przetwarzanie treści generowanych przez użytkownika, U G C. Treści takie jak ogłoszenia, wizytówki, komentarze czy referencje będą przechowywane, moderowane i udostępniane w ramach funkcjonalności platformy. Zgoda na personalizację ustawień konta pozwala dostosować wygląd i funkcjonalność Profilio do Twoich indywidualnych preferencji.
Omówienie zgód opcjonalnych. W tym kroku zaakceptujesz również ramową umowę o świadczenie usług, którą możesz wyświetlić w nowej karcie, klikając podświetlony na niebiesko tytuł dokumentu. Umowa ramowa to kluczowy dokument określający zasady współpracy między Tobą jako użytkownikiem a operatorem platformy Profilio, pośredniczącym między Tobą a Twoimi klientami. Reguluje ona między innymi sposób realizacji zleceń, prawa autorskie, płatności, rozliczenia oraz zasady wystawiania dokumentów. Dzięki niej nie musisz podpisywać osobnych umów z każdym klientem. Wystarczy zaakceptować zlecenie na platformie, a wszystkie warunki są już ustalone. Dokument ten chroni Twoje interesy, gwarantuje przejrzystość i bezpieczeństwo oraz stanowi podstawę do rozliczeń księgowych. Zgoda na otrzymywanie informacji marketingowych. Umożliwia otrzymywanie wiadomości e-mail i S M S o ofertach, promocjach i nowościach na platformie. Zgoda na udział w gamifikacji, programach lojalnościowych i konkursach. Możesz uczestniczyć w działaniach specjalnych takich jak rankingi, gry czy zbieranie punktów i nagród. Zgoda na personalizację treści i ofert umożliwia lepsze dopasowanie prezentowanych Ci usług i propozycji na podstawie Twoich zainteresowań. Zgoda na zautomatyzowane podejmowanie decyzji i A I pozwala korzystać z algorytmów rekomendacji i dopasowań funkcjonalności platformy do Twoich potrzeb. Zgoda na analizę danych. Twoja aktywność pomaga nam udoskonalać działanie Profilio i oferowane narzędzia. Zgoda na udostępnianie danych partnerom. Twoje dane mogą być przekazywane zaufanym partnerom w celu zapewnienia dodatkowych funkcji i integracji. Zgoda na przekazywanie danych poza E O G. Dane mogą być przekazane do krajów spoza Europejskiego Obszaru Gospodarczego zgodnie z przepisami. Zgoda na geolokalizację. Informacje o Twoim położeniu mogą być wykorzystane do personalizacji treści i usprawnienia działania usług. Zgoda na powiadomienia push. Będziesz otrzymywać powiadomienia w aplikacji lub przeglądarce o ważnych wydarzeniach i wiadomościach. Zgoda na reklamę behawioralną, treści reklamowe będą lepiej dopasowane do Twoich zainteresowań i aktywności na Profilio. Zgoda na przetwarzanie danych biometrycznych pozwala na wykorzystanie zdjęć lub cech identyfikacyjnych wyłącznie w celu weryfikacji tożsamości i bezpieczeństwa. Zgoda na udział w e-głosowaniu umożliwia udział w referendach, badaniach i głosowaniach społecznościowych w ramach platformy.
Zgoda na publikację referencji opinie, które wystawisz lub otrzymasz, będą widoczne na Twoim profilu i pomogą budować reputację. Zgoda na e-mail i S M S w celach marketingowych. Otrzymasz spersonalizowane wiadomości nie tylko od Profilio, ale też od społeczności i organizacji, do których należysz. Na zakończenie tego kroku wymagane będzie również potwierdzenie, że nie jesteś robotem. Wystarczy zaznaczyć pole reCAPTCHA znajdujące się pod formularzem. To proste zabezpieczenie pomaga nam chronić platformę przed nadużyciami i rejestracjami automatycznymi. Dopiero po zaznaczeniu tego pola możliwe będzie kliknięcie przycisku Zarejestruj się i zakończenie procesu zakładania konta. Po zaznaczeniu odpowiednich zgód kliknij Zakończ rejestrację. Twoje konto zostanie aktywowane i będziesz mógł w pełni korzystać z platformy Profilio.